Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować takie oto Suzuki DL 1000. Motocykl pochodzi z 2015 roku. Calusieńki w oryginale. Nic nie było malowane, wymieniane, kombinowane. Mamy pełen udokumentowany przebieg przy tym motocyklu. Ostatni serwis w ASO 2000 km wcześniej miał przeprowadzany, to było w zeszłym roku, w sierpniu. Widzimy motocykl bardzo fajnie wyposażony. Mamy handbary. Szyba jest oryginał, w bardzo fajnym stanie. Sama lampa, te wszystkie elementy lakierowane. Nic nie jest podbijane, nic nie jest pouszkadzane. Lagi czyste, fajne. Widzimy, mamy dodatkowo osłonę na chłodnicę. Opony, przód i tył. Nowiutkie. 0 km na nich jest przejechane, dosłownie. Tarcze hamulcowe, klocki, to jest wszystko w jak najlepszym porządku. Z dodatków mamy osłonę pod silnik. Mamy gmole. Mamy komplet trzech kuferków. To jest Givi. Mamy bardzo fajną akcesoryjną kanapę. Mamy stopkę centralną. Tak się to prezentuje lewa strona. Tak wszystko w stanie, manetki, przełączniki, wszystko naprawdę w super stanie, kierownica. Nigdzie nie jest nic powycierane. Aktualny przebieg motocykla 38 703 km. Ale tak jak powiedziałem, przy 36 był w serwisie ASO. Na ostatnim dużym serwisie. Oczywiście na wszystko też mam faktury. Prezentuję. Napęd, wszystko ok, tylnia oponka, tak samo jak przednia. Nówka, nówka sztuczka. O, przód, tył, DOT, 24 rok. Jak widzicie, o, pokażę bliżej, jest bardzo fajny wydech Leowinki. To się prezentuje.
Taki wydeszek. Oczywiście w tym momencie mamy DB Killera zamontowanego, także nie jest tam głośniejszy aniżeli fabryczny za dużo, ale bardzo fajnie chodzi ten motocykl na tym wydeszku. Kanapa bardzo fajna, wygodna. No i tylko dużo lepiej się prezentuje. Stickerek oryginał Suzuki, że to potwierdza właśnie, że motocykl był na serwisie nie tak dawno. Wszystko czyściutkie, ładne. I silnik. Gdziekolwiek ktoś nie zagląda, widać, że motocykl jest czysty i zadbany. Nic nie jest poniszczone, wygłęczone, czy tam nawet od piasku. Wszystko pracuje tak, jak powinno pracować. To się prezentuje. Oczywiście, jak powiedziałem, mam do motocykla pełną książkę serwisową z wszystkimi wpisami, do tego są faktury, nie faktury, wszystko jest udokumentowane przy motocyklu. Miał dwóch właścicieli w Niemczech, którego od tego drugiego właściciela odkupiłem ten egzemplarz. Tak się prezentuje. Jeżeli ktoś szuka bardzo ładnego DL-a 1000, zapraszam. Mam obecnie taki oto egzemplarz na sprzedanie.